Panie trenerze, jesteśmy w Pelplinie na sali gimnastycznej, gdzie widzimy trening zawodniczek zapasów. Dlaczego one tutaj są?
Witam wszystkich serdecznie. Tak, jesteśmy na obozie zapaśniczym kobiet. Jest to kadra narodowa juniorek młodszych do lat 17. Oczywiście też uczestniczą w tym przedsięwzięciu nasze dziewczyny z klubu, które na co dzień trenują. Również są z nami ekipy ze Szwecji, ekipy z Ukrainy, a więc mamy fajny kamp międzynarodowy, uczestniczy w nim około 50 dziewczyn. I trenujemy tutaj pod następne najbliższe zawody. Ta kategoria wiekowa U17 swoje starty w tym roku już ma za sobą, Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata, więc po najważniejszych startach. Praktycznie odbudowujemy się i szlifujemy formę już na przyszły rok, na najważniejsze starty. W najbliższy weekend wystartujemy w zawodach międzynarodowych bardzo silnych w Berlinie, a więc stąd prosto jedziemy do Berlina, gdzie będą dziewczyny walczyć w kadra Polski. Jest to turniej bardzo mocny, bardzo silny, będą Skandynawki, będą Amerykanki. Będzie tutaj nasza Europa Bałtycka, więc na pewno zobaczą, w którym momencie dzisiaj są. Wiadomo, mówię, te przygotowania są teraz bardzo ciężkie, bo ten start jest kontrolny, a więc myślę, że będzie dobrze.
Kiedy w Pelplinie będziemy mogli zobaczyć jakiś turniej zapaśniczy?
Tak, już niedługo w Pelplinie odbędą się Mistrzostwa Polski Młodziczek U14, 10-11 listopad na hali przy szkole numer 1. Zapraszam wszystkich serdecznie. Są to młode bardzo zawodniczki zaczynające taką prawdziwą karierę, a więc na pewno będą to walki bardzo zacięte do ostatniej kropli potu, a więc 11 listopad zapraszamy od rana o 9 godzinie. Natomiast dla tych, którzy chcieliby zobaczyć walki finałowe, to o 15 mamy oficjalne otwarcie i walki finałowe plus dekoracja najlepszych zawodniczek, medalistek Mistrzostw Polski.
Też w ostatnim czasie można zobaczyć Państwa aktywność, Państwa klubu w różnego rodzaju przedszkolach i szkołach. Z czego to wynika?
Dzięki dofinansowaniu z mikrograntów, gdzie złożyliśmy wniosek, tutaj troszkę nam pomógł dyrektor Pelplińskiego Centrum Sportu, pan Mikołaj Rocki. Otrzymaliśmy dofinansowanie i możemy propagować zdrowy styl życia poprzez zapasy w mniejszych szkołach, takich jak tutaj Małe Walichnowy czy Słupkowy, a więc wychodzimy do młodzieży, wiadomo jak dzisiaj sport w każdym wykonaniu, czy to zapasy, czy to dyscypliny drużynowe, koszykówka, piłka nożna, dla dzieci jest to świetna alternatywa, żeby ten czas nie spędzać przy telefonie i tutaj zobaczyć, że tak też można fajnie, aktywnie, zdrowo spędzać czas. Taka jest idea tego naszego programu.